Rozstrzygnięto kolejny etap rządowego programu wspierającego uczniów w zdalnym nauczaniu. Pieniądze przyznano 97 placówkom, a wśród nich znalazły się także cztery szkoły podstawowe z terenu gminy Lidzbark. O szczegółach mówi burmistrz Maciej Sitarek.
W ramach programów Cyfrowa Polska udało nam się pozyskać dwa dofinansowania. Pierwszy to dofinansowanie z programu Zdalna Szkoła. Otrzymaliśmy dofinansowanie na zakup 40 laptopów. Trafiły takie oto laptopy do naszych szkół z terenu miasta, do szkoły podstawowej nr 1 oraz szkoły podstawowej nr 2 w Lidzbarku, 40 sztuk. Zaś z drugiej edycji programu otrzymaliśmy dofinansowanie w kwocie około 105 tysięcy złotych na zakup 26 laptopów jeszcze wyższej jakości, jeszcze wyższej specyfikacji i one trafiły do szkół z terenu gminy Lidzbark, czyli do szkoły podstawowej w Dłutowie, do szkoły w Bryńsku, do szkoły w Słupie, w Kiełpinach oraz w Wąpiersku. Jestem głęboko przekonany, że ten sprzęt z pewnością przyda się teraz w dobie zdalnej edukacji. Myślę, że będzie stanowił dodatkowe ułatwienie zarówno dla nauczycieli, jak i dla naszych uczniów.
Oprócz czterech szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Lidzbark wsparciem została objęta również szkoła podstawowa imienia Wincentego Witosa w Wąpiersku.